Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym haulu z ozdobami świątecznymi. Już jeden taki haul zamieściłam dla Was, a dzisiaj kolejne sklepy, ponieważ w przeciągu ostatnich dni byłam zarówno w Pepco, jak i w Rossmannie, jak i w Empiku oraz w Ikei i tak się uzbierało kolejnych kilka, myślę, dosyć ciekawych rzeczy, więc jeśli jesteście ciekawi, co zakupiłam, a być może któraś z tych rzeczy jest Wam również potrzebna i takiej poszukujecie, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. No to zaczynam od zakupów z Biedronki. Biedronka zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Po pierwsze udało mi się w końcu dorwać sławne poduszki, poszewki na poduszki z Biedronki. Moja koleżanka, z którą byłam, wyczaiła ostatnią. Przepraszam, że jest pognieciona. Zdjęłam ją z suszarki, ponieważ od razu jak ją kupiłam, wyprałam ją, aby jak najszybciej ją ubrać, więc po tym filmie ją wyprasuję i kładę na kanapę. I jest po prostu przecudowna. Słyszałam, że one kosztowały 10 zł, ale moja kosztowała piątaka, więc mam jedną. Drugą wiem, że kupiła mi moja teściowa, więc będę miała na święta dwie takie piękne czerwone poduszki i jestem po prostu podekscytowana. Jeszcze jedną czerwoną poduszkę zakupiłam w Pepco, ale to za chwilę. Dalej, jeśli chodzi o ozdoby w Biedronce, bardzo mi się spodobały te oto aniołki brokatowe, wróżki tak naprawdę. Jest ich tutaj tylko 4. Stwierdziłam, że mimo wszystko wezmę i na dół na choinkę je przywieszę i będą prześlicznie wyglądać. Są brokatowe, dosyć się sypią, ale kosztowały 5 zł. Również 5 zł kosztowały te oto srebrne śnieżynki, które również strasznie się sypią, ale będą, myślę, pięknie nie tylko na choince wyglądać, może gdzieś indziej w mieszkaniu je zagospodaruję, ale również kosztowały piątaka, tym razem za 2, 4, 6 sztuk. 6 sztuk, super sprawa. I te oto ozdoby filcowe. Zdecydowałam się na śnieżynki, były również renifery, każdego koloru jest po 8 sztuk i to też kosztowało 5 zł, więc po prostu przepiękna sprawa, pięknie wykrojone i tak naprawdę filcowe ozdoby to jest numer 1, wyglądają bardzo tak fajnie, elegancko, prosto, więc cóż tu więcej chcieć. I oczywiście chusteczki w pudełku stricte świątecznym, więc na pewno na stół czy też obok gdzieś się przydadzą. I w sumie nie wiem, ile one kosztowały, myślę, że też koło 5 zł, 4 zł, więc to były zakupy z Biedronki. Czas teraz na Pepco.
Jeśli chodzi o zakupy z Pepco, to po pierwsze rzuciła mi się w oczy ta oto poszewka, która jest tak naprawdę poduszką, ponieważ tutaj mam do niej jeszcze wkład i ten zestaw kosztował 20 zł i to jest poduszka, która może być na kanapie, na łóżku przez cały rok, ponieważ nic tutaj nie sugeruje koloru, nic tu nie sugeruje świątecznego charakteru, więc ta poduszka jest fenomenalna. Za 20 zł razem z wypełnieniem myślę, że to cena bardzo, bardzo atrakcyjna, patrząc chociażby ile kosztują poduszki w IKEA, to naprawdę się opłacało. Jeśli chodzi o świąteczne ozdoby jeszcze z Pepco, rzuciły mi się w oczy takie cztery przesłodkie, puchate gwiazdki w kolorze białym i one kosztowały 8 zł i stwierdziłam, że po prostu są tak słodkie, że <laughs> muszę je ze sobą zabrać. Są dosyć twarde, pokryte takim puchatym czymś i takimi holograficznymi drobinkami, więc mam nadzieję, że będą pięknie wyglądać na choince. I również tutaj z Pepco za 2,49 zwykłe szare serwetki, które może uda mi się w jakiś fantazyjny sposób złożyć, zobaczymy, ale za 2,50 jest ich tutaj, moi drodzy, 20 sztuk, więc naprawdę bardzo się opłacało. A do tego jeszcze sławne słoiki z Pepco z napisem Sweet Home i ja go kupiłam w cenie 7 zł w celu wsypywania tam kawy, więc ma już swoje zastosowanie, wystarczy go tylko umyć i używać. A teraz przechodzę do zakupów z Rossmanna. Jak weszłam do Rossmanna, moje pierwsze kroki skierowały się do szafy Wibo, ponieważ chciałam, mimo to, że kupiłam już rozświetlacz z Lovely, to chciałam koniecznie wypróbować ten Diamond Illuminator, tak. I w sumie się tak zastanawiam, moi drodzy, dlaczego polska firma daje angielskie nazwy produktów. No ale powiedzmy, że niech tak będzie światowo i jest to rozświetlacz prasowany i nie wiem, czy on występuje w innym kolorze, ale on jest taki złotawy. Jest bardziej ciepły aniżeli ten z Lovely, więc 10,99 kosztowało. Wzięłam, będę używać na pewno. A teraz takie stricte świąteczne rzeczy. Była na promocji ta oto świeca w Chyba 9 zł kosztowała. Glade, stwierdziłam, że muszę mieć świecę o zapachu jabłka z cynamonem. No i taki właśnie wzięłam. Kolor przepięknie pachnie, już kiedyś je miałam, bardzo intensywne i dosyć długo się palą, więc za 9 zł na promocji sobie wzięłam. Jeśli chodzi o ozdoby, to kosztowało chyba 7,50 i są tutaj cztery takie serduszka w kolorze białym, były również w kolorze czerwonym i to są takie jakby wiklinowe, takie bardzo, bardzo eleganckie, nie tylko na święta, zarówno na choinkę, jak i potem do udekorowania mieszkania mi się przydadzą, chociażby na walentynki, więc tutaj za 7,54 takie serduszka wpadły do mojego koszyka. Srebrna gwiazdka, taka oto srebrna gwiazdka, ona kosztowała niecałe 2 zł, była również przeceniona i ogólnie w Rossmannie są przeceny na świąteczne produkty tego typu, więc warto się tam udać i zobaczyć, co tam Rossmann ma w asortymencie, a mi taka srebrna gwiazdka jest potrzebna do jednego projektu DIY, który mam nadzieję, że niedługo wykonam i na pewno się z Wami nim podzielę. Poza tym takie filcowe podkładki z wytłoczonym serduszkiem tutaj na boczku, jest ich tutaj 6 sztuk, więc idealna ilość i one kosztowały coś w okolicach 5 zł, wydaje mi się, też nie były jakieś bardzo drogie, a jak mi się znudzą, to je jeszcze wyszydełkuję dookoła i nadam im innego charakteru. A jak już jesteśmy przy podkładkach filcowych, szukałam w Pepco, szukałam już w sumie nie wiem gdzie podkładek filcowych czerwonych, ale raz, że były drogie, dwa, że nie mogłam znaleźć takich samych wzorów, a tu akurat w Rossmannie przytrafiła się taka promocja i każda z tych filcowych podkładek kosztowała 3,80 czy coś w tej granicy i po prostu aż oczy mi się zaświeciły i w końcu znalazłam. Pierwsza z nich jest taka i ta jest jedyna taka. Stwierdziłam, że wezmę ją dla mojej córki, ponieważ nie mogłam znaleźć 6 takich, jakie za chwilę Wam pokażę, więc stwierdziłam, że wezmę tą dla mojej córki, żeby był renifer, Mikołaj, śnieżynki, napis Wesołych Świąt, więc tutaj fajna sprawa, filcowe podkładki. Te akurat nie będą aż tak bardzo uniwersalne, no bo są jednak z motywem świątecznym, więc tutaj przez ten okres taki zimowy będę ich na pewno używać i te po prostu 5 pozostałych jest w takim oto wzorze, czyli są śnieżynki różnej maści i wszystkie są właśnie w tym rozmiarze, więc 6 takich podkładek na stół wigilijny i świąteczny, i okołoświąteczny mam na swój stół, więc bardzo, bardzo się z tego cieszę.
I w sumie teraz będą takie pojedyncze rzeczy z pojedynczych sklepów. W Empiku udało mi się minus 50% dorwać takie serwetki z gwiazdką w krateczkę i one były przecenione 50% z 8 zł, więc stwierdziłam, że takie malutkie również się przydadzą. Jak już mówię o serwetkach, to w H&M Home takie oto serwetki białe z gwiazdą i tutaj mamy oczywiście napisy świąteczne i one kosztowały 6,90 za 20 sztuk, więc takie też zakupiłam. W Ikei, jeśli chodzi o ozdoby świąteczne, zakupiłam taki oto set srebrnych ozdób i tu mamy ich chyba 20 ozdób. Mamy tutaj serduszka, szyszki, zarówno te, jak one się nazywają, kokardki, prezenty, gwiazdki, dzwoneczki i to wszystko za 20 zł, więc fajna sprawa. I o ile czerwonych ozdób mam dosyć sporo, no to akurat srebrnych miałam mało, więc zdecydowałam się na ten oto zestaw i w Ikei macie bardzo duży wybór ozdób świątecznych, więc można dostać oczopląsu, a w Almie, będąc na zakupach spożywczych, zakupiłam nie tylko sobie, ale tak naprawdę mojej córce te oto rogi renifera, czy to do zdjęcia w święta, czy to po prostu tak dla śmiechu. Kosztowały chyba niecałe 7 zł. W sumie mogłam je sama <laughs> zrobić mojej córce, wystarczy tylko opaska, tu jakiś patyk jest i kawałek filcu, ale w sumie już nie muszę robić, bo zakupiłam, rzuciły mi się w oczy i od razu pomyślałam o mojej córce. Brakuje tylko tutaj uszek, więc może tutaj jakieś uszka do szyi, więc taki akcent świąteczny również zakupiłam. I to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten haul. Mam nadzieję, że wpadło Wam tutaj w oko. Myślę, że większość z tych rzeczy jesteście w stanie jeszcze dorwać, więc być może ten film okaże się pod tym względem dla Was jeszcze przydatny. A teraz dziękuję serdecznie za uwagę. Ja już kończę z tego typu zakupami, ponieważ chyba mam już wszystko. Wystarczy teraz tylko to wszystko użyć, udekorować mieszkanie i czekać tak naprawdę na święta, więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!